Serię seriali zjem w proteście. Będę płakała, będę się darła, a seks obejrzę w wielkim mieście. I potem jeszcze zbrodni fale, modę na sukces wielki szpan i kryminalnych na kanale i na plebanii klan. <laughs> Mój misiu, mam już plan. Zatańczę sobie w tańcu z gwiazdami w Złotopolicach gdzieś na krańcu świata, z Jankiem Pancernych i Szarikami. Ach, przywołam znów miodowe lata, w dynastii żona Harringtona. Pławić się będę w dobrobycie, by w labiryncie obudzona oglądać sama samo życie. Oj tak. Tak, piękny Rodrigo zostawił swoją Consuelę do przebiegłej i chytrej Hiacynty, która w 4444 odcinku 1/4 okaże się jego cudownie odnalezioną siostrą po poparzeniach. I dobrze mu tak, a niech się okaże jego bratem, szwagrem i teściową i kolegą z wojska. Niech zachoruje, Boże, na co ona może zachorować, na co? A wiem, na odrę, ospę, świnkę, galopującą biegunkę. Za moją krzywdę, za mojego męża, ignoranta, o, za jego kochankę, wiertarę udarową. Za moją samotną, wieczorną samotność. O nie, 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 płakać nie płakałam, no bo szkoda mi było mojego kremu opalająco, nawilżająco, przeciwzmarszczkowczkującego. A dzikuś wrócił koło północy, śmierdział papierochami, piwem i przygłupimi kumplami. Piłeś? Nie. Nie? To powiedz, Rzeszowszczyzna? Podkarpacie. Piłeś. Z kim? Pił z Edkiem, jak Edek. U kobiety to co? To emocje, to erotyzm, to ekstaza. A u dzikusa Edek. Edek? Edek to jego kolega jeszcze z podstawówki. Edek ma podstawówkę. I to jest wszystko, co ma.
Edek mówi na mnie Lizia albo Ewelizadra, nie goli się, chodzi w brudnym podkoszulku, wyżera co chce z naszej lodówki i z namaszczaniem beka. I mój miś północy przetracił z tym edogorylem, zamiast delektować się mną, tak dla niego nawilżoną i rozmarszczoną. Ale następnego dnia, po tym ekskluzywnym party z Monsieur Eduardo, małżonek mój leżał sponiewierany na kanapie i spojrzeniem rozdziewiczonego baseta usiłował wzbudzić litość. A kiedy dzikuś chce mnie przeprosić, rozmawia ze mną za pośrednictwem Koko. Ojej, Koko! Koko to mój ukochany York. Nie no, dzikuś lubi Kokunia. Ale ponieważ Kokuś jest prezentem od mojej mamusi, jednocześnie go nienawidzi.
Ty, Kokon, zapytaj panią, czy widzi, do czego się przez nią doprowadziłem.
Kokuniu, powiedz panu, że widzę, widzę. Ślepa nie jestem. Ślepa byłam, jak za niego wychodziłam.
Nie, nie, Kokon, nie szczekaj tak. Nie przynoś mi piłki, przynieś mi piwo.
Kokuniu, powiedz panu, że gdyby kuska nie pochlała, to by główka nie bolała. Powiedz spokojnie, łagodnie rymując, no bo przecież idę do zgody. No oczywiście na moich warunkach, sprawiedliwie. No to co, kochany, wolisz posprzątać całe mieszkanko, czy iść ze mną do galerii? Mm?
Wiesz, Ewelka, to ja już chyba wolę sprzątać,
niż znowu oglądać te bohomazy. Ale głuptasku, tym razem chodzi mi o galerię z ciuchami. Daję mu szansę odkupienia win. No i co wybrał? No co wybrał? No oczywiście galerię. A ja się cieszyłam. No bo lubię mojego dzikusia zabierać do sklepów. Bo on zawsze zna drogę. Wie, gdzie jest wejście, wyjście, którędy na parking, którędy na skróty. A ja za to wiem, co warto kupić. A w efekcie tego on nigdy nie wie, co jest nam niezbędne. A ja nigdy nie mogę znaleźć drogi do samochodu. O radę przy zakupach, no nie, no nawet nie ma go o co prosić. No bo powiedzmy, że znalazłam no troszkę drogą, ale naprawdę bardzo, bardzo elegancką sukienkę w dwóch różnych odcieniach. No i oczywiście w obu mi rewelacyjnie. No ale muszę podjąć decyzję, Boże, Boże, którą? Którą wziąć? Ładnie mi w tej koktajlowej, co?
No, no, może być.
<laughs> A zobacz, a w tej ekri co?
No, no, może być.
No to którą mam kupić, co?
Ja tam wolę ciebie nagą.
On by chciał, żebym cały czas chodziła na golasa. No jak w jaskini, prawda? Ale to nawet miłe, co? Ale kiedy już zrobię zakupy, podążam za moim supermanem, który jak myśliwy krąży, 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 krąży. I już jesteśmy w samochodzie. A potem... I pędzimy w gigantycznym korku. Ja oglądam sobie nowe buty, a mój miś klnie jak szewc. O tak, shopping, czyli namiętne kupowanie. To jak mówi Kryśka, moja najlepsza przyjaciółka, świat, gdzie wciągają nas regały. O tak, centra handlowe są pełne atrakcyjnych pokus dla kobiet. O i niestety, drogie treserki, niestety pełne atrakcyjnych kobiet jako pokusa dla mężczyzn. Uwaga, tam nasi dzikusi oglądają się za kobietami. O, przepraszam. Oni oglądają się za tym, co w ich dzikim analfabecie zaczyna się na literę D. I to bynajmniej nie są dłonie. Byczku mój kochany, przepraszam cię bardzo, ale na którą jałówkę tak się gapisz?
Oglądam sobie, jak zbudowali ten dom.
<laughs> Tak, oczywiście, dom. Króliczku mój słodki, jesteś jeszcze przy pupie, czy już podziwiasz cycki? Boże, przepraszam cię. Więźbę dachową. Wolniej, sokole, wolniej. Z twoim nadciśnieniem to groźne.
Ależ Ewela. Ewela! Kobiety, które znałem przed tobą, nie miały mi za złe mojego upodobania do piękna.
Przede mną nie było żadnych kobiet i żadnego piękna. Przede mną był potop.
No dobra, skoro przed tobą był potop, to ciekawe skąd ja się wziąłem, a?
Ty, najprawdopodobniej z oceanu, jako pierwotniak. O, pantofelek.
No coś ty, Ewelka, chciałabyś, żebym był pantoflarzem jak mój stary?
Fakt, nie szanuję pantoflarzy. O, mówi moja teściowa do twojej córeńki. No to masz Córeńko, jaki ten nasz tatuś przydatny. Wyniesie śmieci, okna pomyje, dywany wytrzepie, pójdzie do spożywczego, wymasuje im stopy, uprasuje, ugotuje, o tak sobie męża wychowaj. I przyznasz chyba, że ta jego ziemista cera świetnie pasuje do rustykalnych mebli w naszym salonie.
No? No i na kogo wyrasta głupia córeczka? Albo na wierną kopię mamusi, albo na oszalałą wojującą feministkę. Dlatego, drogie panie, błagam was, nie dopasowujcie go do mebli w waszym salonie. Buntujcie się natomiast, kiedy nasz pan stwierdzi autokratycznie, że nie szanujecie jego ciężko zarobionych pieniędzy.
No bo przecież tylko on pracuje, prawda? A ja magister od odkurzania, doktor habilitowany od prasowania, profesor zwyczajny od sprzątania, to co, to nic? Więc jeśli was ukochany dzikus nie docenia, to pamiętajcie, że najlepiej na niego działają fakty. Jeśli któregoś dnia wróci z tej swojej pracy, oczywiście umordowany jak mops, i zobaczy, a w kuchni brudne naczynia, wodę wylewającą się ze zlewozmywaka, pustą lodówę, w łazience stos brudnej bielizny, a ciebie rozwaloną w łóżku, pijącą gin z tonikiem, szczebiocącą z przyjaciółką przez telefon i oglądającą piąty z kolei serial w telewizji i malującą sobie tipsy w klipsach. Uwaga, co powinien usłyszeć. I to jest odpowiedź na to, co ja robię w domu, kiedy ty tak harujesz. Łosiu. Łoś, łagodna odmiana świra.
Ale uwaga, na taką demonstrację trzeba wybrać właściwy moment. Mój dzikuś, kiedy zobaczył ten krajobraz po bitwie, tylko przez chwilkę był zaskoczony, a potem uśmiechnął się i dodał. No, kochana, ciekawe, co będzie, kiedy mamusia to zobaczy.
I dobrze ci tak, a niech ta twoja mamusia zobaczy, niech zobaczy, do czego mnie doprowadziłeś. Tak, mamusia, potwórwajka na emeryturze.
No, kochana. Niestety moja elegancka, niewątpliwie mamusia jest w sanatorium, a dzisiaj przyjeżdża do nas terrorystyczna bojówka sanitarno-epidemiologiczna z podwarszawskiej miejscowości letniskowej, czyli twoja matka, moja teściowa, zadra, zołza, żmija, plama. O Boże kochany, Boże, moja mama, moja mamusia, moja, Boże, na śmierć zapomniałam. A jego mama gdzie? No gdzie jego mama? No oczywiście w sanatorium, emerytowana podfruwajka sanatoryjna. I trzeba wam wiedzieć, <coughs> że kiedy uświadomiłam sobie, iż wizyta mojej mamy jest nieunikniona, no oczywiście w godzinę doprowadziłam mieszkanko do porządku, a dzikusia wysłałam po ciasto. I to był błąd.
Ojej, oj, Sureńko, bałaganik. Jakiś kryzysik w małżeństwie, nie? No nie mówiłam. No ja nie lubię się powtarzać, ale tyle razy ci mówiłam, więc powtórzę jeszcze raz. Może ten twój cały mąż
To nie jest odpowiedni mężczyzna dla ciebie.
zawsze był w stosunku do mnie gburowaty i nieokrzesany. No i flaków nie lubi.
No co to za mężczyzna, co nie lubi flaków? Twój ojciec bardzo lubił flaki. Chociaż długo ich biedaczek nie pojadł.
No a ten Rafał, ten od motyków, co tak za tobą oczy wypatrywał, to rozbudował chlewnię i ubojnię świń na agroturystykę. A jaki dom zbudował, wszystko za unijne.
A jak Rafał lubi moje flaki.
O nie, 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 nie chcę i nie będę tego słuchać. Wiem, mamo, wiem, że bezpowrotnie straciłam motykę Rafała. Księcia na białej świni, wiem, siedź. Ale zapamiętaj sobie, że dla mnie moje małżeństwo jest udane. Naprawdę. Bo to jest moje małżeństwo, moja wojna i pokój. I najwięksi małżeńsko-wojenni dyktatorzy, takie Churchille i Stalin.